To jest jeszcze jedną ciekawą refleksję przeczytałem w wakacje, że przez cztery wieki teologia chrześcijańska nie była rozwinięta i chrześcijanie nie potrafili wytłumaczyć światu, co to znaczy, że oni umarli i żyją. Że oni umarli w Chrystusie, żeby żyć w Chrystusie. Oni nie potrafili wytłumaczyć tego, że, że właśnie już umarli i już żyją. I co oni mówili do świata? Świat pytał, no jak, co wy opowiadacie za bzdury, że w tobie żyje Chrystus zmartwychwstały, o czym ty mówisz? Że ty już nie żyjesz, a żyjesz nowym życiem, o czym ty mówisz? To wiecie, co oni na to mówili? Zabij mnie, a zobaczysz. I to jest to. Jak Jezus nawrócił setnika, setnika specjalista od zabijania. Miał młotek, gwoździe i tak codziennie przybijał ludzi do krzyża, miał wszystko w nosie, pluł pewnie na nich, tam na niego nic nie robiło wrażenia, żadna krew, żadne konwulsje. I popatrzył, jak Jezus umierał i powiedział, ten był Synem Bożym. W tym było życie. Niesamowita historia. I kończąc, dlatego Jan Paweł drugi tak nas zaskoczył. Ja pytam ludzi, co cię fascynuje w Janie Pawle drugim? No był wielki, ale dobra, mów konkretnie. Co on ci takiego powiedział? Co on ci takiego zrobił? Dlaczego jesteś nim tak zafascynowany? Powtórz jakieś kazanie Jana Pawła drugiego. Powtórz jakieś myśli z kazania. Wie ksiądz, za bardzo to nie, nie potrafię. Ale on był niesamowity. On był niesamowity. Ale co on takiego zrobił? No jeździł, no. Ja mówię, to, to inni też jeżdżą, no. Tusk jeździ, Kaczyński jeździ. Ale proszę księdza, on był niesamowity. Widzicie? Tu dotykamy życia. Jak trudno jest określić. No chory był. No wielu ludzi jest chorych, no wielu ludzi jest cierpiących. Ale w nim było życie. I tak nami wstrząsnął, że jak odszedł, to jakby nam czegoś bardzo osobistego zabrakło. Ja wiem, proszę Państwa, że moje słowa są bezradne, ale stary, stary język i stara mentalność nie wytłumaczy nowego życia. To trzeba przeżyć. Trzeba tego intuicyjnie szukać. Trzeba prosić Duchu Święty, rozlej się we mnie. Nie wiem, jak to zrobisz, nie wiem, kiedy to zrobisz, nie wiem, jak ja to odczuję, mnie to nie obchodzi. Daj mi nowe życie na tej uczcie. Ożyw mnie już teraz. Pamiętajmy, życie wieczne to nie życie długie, tylko życie pełne. Nie idźmy w kłamstwo świata. Nie idźmy w kłamstwo świata, bo my szukamy życia. Wiele kobiet myśli, jak znajdę faceta, to ożyję. Jak wezmę ślub, to ożyję. Ożyjesz, jak elektrowstrząs. Nie, nie, niekiedy. Jak dostanę nową pracę, to ożyję. To coś się w moim życiu zmieni. To oczywiście szukamy nowej pracy, szukamy narzeczonego, szukamy realizacji powołania, ale to nic nie zastąpi życia, które za chwilę w Duchu Świętym spłynie stąd. Błogosławieni głodni, albowiem oni będą tym życiem nakarmieni.